Nie wiem, witam was kochani. No, poprzednie nagranie się zepsuło. Muszę niestety nagrywać na nowo. Mam nadzieję, że... Kurde, fajnie się przebrałem, może wytnę tam jakiś moment. Jezus. Się zbugował program do nagrywania. Nie pokazywało mi, kiedy się nagrywa. Myślałem, że nie nagrywa. Hakuna Matata. Ktoś w ogóle tą bajkę kojarzy? Hmm. O! Eli. No. Dobra, ta ogarnia. A ta druga to nie wiem. Robię tak. Zerknij, kochana, zerknij. Aha. No. <laughs> No, źle napisałem, no dobra, no faktycznie padam z, z nóg. Dobra, wcześniej akurat przebierałem, powiem szczerze. E, było dość zabawnie, a teraz się nie przebieram. I niestety tam nagranie chyba usunę po prostu. Dzień mi minął fajnie, no najbardziej w tej pracy mnie wkurza to, że późno kończymy, no. Planowo jest od, szóst- od siódmej do szesnastej, a kończymy przeważnie później, siedemnasta, osiemnasta, no. dwudziesta pierwsza w łóżku, przygotować jedzenie, przygotować się na jutro i do spania, trochę czasu zajmuje. Troszkę odpocząć, dychnąć, no to też zajmuje. Sama praca jest dość przyjemna, no raz ciężko, raz nie. Najbardziej to jest jednak czasochłonna. Dojazd trochę czasu kosztuje, bo przeważnie klienci są troszkę dalej. I no, jak jest wypadek, no to, to jest problem.
Dobra, kochana gwiazdeczko. Lubię ogólnie taki styl dziewczyn. No, powiem tak, no ogólnie dzień był pozytywny, no trochę sobie z ludźmi pogadałem, co było bardzo miłe. I co chcę powiedzieć... A no, się powygłupiałem tradycyjnie jak to ja. No. Nie wiem, czy wy to widzicie. Dobra. Nie, mam dobre serduszko, nie jestem taki. Nie wiem, co napisałem. Ojej, ale hipokryzja. To się jeszcze nagrywa. Zaraz oceniać szczerze. Nie. No niestety to jest hipokryzja, no. A ogólnie mam nadzieję, że wam się podoba takie oglądanie tych filmików. No. Mówię, że dla was nagrywam, że normalnie no jestem tak padnięty, że <sighs> bym darował nagrywanie. A to się tak dla was poświęcam. Jeszcze odpiszę na wszystkie wasze wiadomości, kochani. Też no. O, byłem niemiły. Kurde, no nie wiem pisać przez to, <laughs> dowodów brak. No. Koleżanka akurat miała też taką sytuację i ja jej wierzę, że ją bez powodu zablokowali. No.
No. No teraz akurat nie mam. Jest taka godzina, że więcej osób śpi. Ci, co mnie bardzo kochają i grafują, to ich nie ma na razie. Co wam powiem, kochani, no. Zaraz będę kończył nagrywanie. Możecie posłuchać mojego głosiku. Się przebierać nie będziemy. No, ten pasek kojarzę, tak patrzę, się zastanawiam. Nie wiem. Zerknę, właśnie nie wiem. Perfekto. No i prawie limit. Ja ogólnie nic nigdy nie piszę, że mam limit, dopóki nie zbiorę całych starcoinsów. No. No, to już to jest prawda akurat. Najbardziej boli mnie to, że, że nie mogę mieć kontaktu z tymi, którzy mnie potrzebują, no. A ci, co kasują za M S P dwa, to ich to nie obchodzi. Najbardziej obchodzi, że ktoś mnie zgłosił, niby, że byłem niemiły. Tak naprawdę, no, ja się z ludźmi tutaj nie kłócę. Hmm. Maksymalnie dyskutuję. Jak widzę, że dyskusja jest taka, że do tej osoby nadal nic nie dociera, to ja tę osobę po prostu blokuję. Za wyzwiska, chamstwo też. Ja nie lubię chamstwa. Wolę, jak jest spokojnie i miło.
Nie, wy chyba też. Nie wiem, oby się nic nie zbugowało, bo te programy to loteria. Równa dwudziesta druga wybiła, ja już powinienem być w łóżku i godzinę spać. No. Nie wiem, chyba się nie umyję po prostu. Naprawdę. Nie tak to miało być, no. Wkurza mnie w Niemcach to, że oni myślą, że wszyscy mają na wszystko czas. Jak przyszedłem po robocie i tak się mnie zapytała, czy mam czas, to od razu mnie kurwa, kurde no, e, przepraszam, e, no, no też trochę złość, bo oni, pff, to już nie jest pierwsza taka sytuacja, że oni myślą, że każdy ma na wszystko czas. No, po prostu no, pojechaliśmy zobaczyć auto, no oczywiście, że to było fajne, że się zaangażowała, ale nie po robocie, kurde. Nie dość, że później wróciłem, to jeszcze mój czas zajmowało to, no. Straciliśmy godzinę i wyszło, no, że nic nie zrobiliśmy. Z autkiem niestety, no, chciałem autko odebrać dzisiaj. Nie wiem, czy się z tym kolegą uda, bo on mnie zaczyna denerwować, bo umówiłem się z nim raz i go nie było. Potem po, po, te, po umówionej godzinie spotkania się odezwał, że nie da rady, bo pracę ma. To powiedziałem, żebym wcześniej informował w takich sprawach. A mu to w ogóle wpływa, to powiem. Ten gość widocznie nie rozumie, że jak on będzie w podobnej sytuacji, że może być podobnie potraktowany i też potrzebować pomocy. Że powinien kogoś potraktować tak, jak on sam by chciałby być w takiej sytuacji potraktowany. Ale dobra, ja wam powiem tak, no. Ja już troszkę ponagrywam. Troszkę wyrzuciłem z siebie, co mi się nie podoba, z czego jestem niezadowolony. A no najbardziej to zadowolony jestem z was, nie? Że jesteście. Dobra, kończę nagrywanie. Będę to wrzucał. Nie chcę, żeby to było za długie po prostu. Papa, kocham was mocno. Jestem zmęczony.